Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przy pomocy Fundacji Obok Nas ogłosił zbiórkę na remont mieszkania pana Mirosława, który cały dorobek swojego życia stracił w pożarze. Niepełnosprawny samotny mężczyzna z dnia na dzień znalazł się w bardzo trudnej sytuacji. Obecnie trwa zbiórka funduszy na przeprowadzenie remontu w strawionym pożarem mieszkaniu. Całkowitemu spaleniu uległo wyposażenie kuchni, łazienki i przedpokoju. Pracownicy MOPS-u opracowali także listę potrzeb rzeczowych, na której znajdują się m.in. drzwi, meble, sprzęty AGD czy pościel i ręczniki.
Zdarzenie, w którym spaliło się mieszkanie pana Mirka, miało miejsce jeszcze przed wakacjami. W związku z tym zdarzeniem pan Mirek czasowo przebywał poza terenem Puław, w szpitalu, później u swoich rodziców. I od momentu, kiedy wrócił do Puław, staramy się tutaj podjąć takie działania, aby skutecznie pomóc w remoncie mieszkania. Oczywiście jako jednostka budżetowa Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Puławach mamy wiele ograniczeń ustawowych i też nie jesteśmy w stanie sfinansować wszystkich kosztów tego remontu. Też nie wszystkie potrzeby mogły być zabezpieczone przez Fundację Obok Nas, z którą współpracowaliśmy w zakresie pomocy dla pana Mirka. Stąd też podjęliśmy decyzję, żeby zwrócić się do mieszkańców Puław z prośbą o pomoc w zakresie remontu i doposażenia tego mieszkania. I jesteśmy zaskoczeni odzewem, jesteśmy zaskoczeni tym, że tylu ludzi dobrej woli chce pomagać i też zaoferowało swoją pomoc. Obecnie mamy w tym mieszkaniu położoną instalację elektryczną, którą sfinansował Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Puławach, a pozostałe propozycje to są już propozycje od mieszkańców. Muszę Państwu powiedzieć, że post, który pojawił się w poniedziałek, został udostępniony ponad 1000 razy. Zgłosiła się do nas zgłosił się pan z Castoramy, który zaproponował zakup paneli, terakoty, również wszystkich materiałów budowlanych. Zgłosiła się firma i pan, który zaproponował zrobienie mebli do kuchni, jak również zainstalowanie tych mebli. Zgłosił się również pan, który zaproponował, że wstawi i jak również jakby dostarczy drzwi wejściowe. Poza tym były tam różne inne propozycje pomocy związanej chociażby z zapewnieniem i sfinansowaniem zakupu pralki, zakupu lodówki, kuchenki elektrycznej. Więc jesteśmy tak naprawdę pod wrażeniem tego, jak ludzie dobrej woli i szczególnie mieszkańcy Puław zareagowali na potrzeby osoby, której los spowodował, że straciła dach nad głową, swoją bezpieczną przystań. I mogę powiedzieć tak, bardzo dziękujemy. Jesteśmy pod wrażeniem. Dziękujemy wszystkim za wrażliwość i za chęć pomocy i niesienia pomocy nie tylko panu Mirkowi, bo myślę, że kolejny nasz odzew spotka się z podobną aprobatą mieszkańców. Jeszcze raz dziękujemy.
Dzięki ofiarności Puławian pan Mirosław wkrótce będzie mógł powrócić do swojego mieszkania.